Właśnie, o, to teraz już powiem wam, jak ten mój capture do nagrywania efektów wygląda, jako taki totalny clean. Tak o, używam właśnie tego Laneya, to jest Laney LV300H, czyli po prostu Laney LV300 głowa. Jest to wzmacniacz hybrydowy, <laughs> który ma tam jedną lampkę. <laughs> Szkoda, że nie widać, że świeci, bo by się bardziej to przydało <laughs> do oświetlenia ładnie pomieszczenia. W każdym razie no, jest to piec, na którym mogę sobie ukręcić mega czyste brzmienie. I co jest najśmieszniejsze z tego wszystkiego i co też wam się podoba, bo <laughs> piszecie w komentarzach, on nie jest podpięty do tej paczki, na której stoi. On jest podpięty do małego głośnika 8-calowego Blue Marvel <laughs> z piecyka Peavey Solo. To jest taka mała pierdziawka właśnie z 8-calowym głośnikiem Blue Marvela, czyli takim Peavey'owym. I to jest zamknięte tutaj w tej szafce, która stoi pod gitarami. Tutaj ona tak się otwiera w dół, nie wiem, czy to widać tam na kamerze. I tam jest po prostu na sztywno postawiona ta <laughs> paczka z tego Peaveya. Głośnik jest podpięty do Laneya i tam na sztywno jest mikrofon E906 Sennheisera. I tam wisi mi po prostu kabelek, którym sobie wychodzę do kompa i tak nagrywałem dużo demek od dawna i no, <laughs> kupujecie efekty, piszecie komentarze, że fajne, że wam się podoba, więc jakby uważam, że to jest świetna platforma do efektów i jakby rozumiem, to jest trochę inny świat, jak ludzie tam piszą, że o, tylko lampa i tak dalej. Oczywiście fajnie jest też mieć lampowe brzmienie, też lubię brzmienie na przykład tego Orange'a i tak dalej, ale w momencie, kiedy gram kostkami i lubię grać kostkami, lubię osiągać różne typy przesterów właśnie miksując na przykład kostki, no to do tego potrzebuję wzmacniacza, który nie będzie różnie reagował, jak to właśnie bywa z lampami, nie?